Przychodzi pierwsza wojna światowa, biskup Bursche bardzo mocno zaczyna wydawać tu w Warszawie pisma po polsku drukowane Szwabachą dla Mazurów, żeby w nich utrzymywać polskość. Już jest znany w kręgach patriotycznych i w kręgach przede wszystkim związanych z armią, dlatego że sporo luteran było w armii. Zostaje włączony do Rady Regencyjnej, a jednocześnie, gdy rozpoczynają się negocjacje paryskie, zwraca się do biskupa Burschego i Ignacy Paderewski, i Józef Piłsudski, żeby luteranie przygotowali, ściśle mówiąc, żeby biskup Bursche przygotował memoriał, który wzmocni debaty i wzmocni walkę o polskość podczas konferencji. Prawdziwy wybuch problemu zaczyna się w 1933 roku przy dojściu Hitlera do władzy. Hitler dąży do tego, żeby podporządkować sobie kościoły i protestanckie, i katolickie. Z protestanckimi kościołami wyglądało to tak, że pod wpływem nazistowskiego nacisku powstaje kościół, który jest określany kościołem niemieckich chrześcijan. I gro kościoła luterańskiego zostaje siłą, perswazją albo z własnej chęci włączona w ten kościół niemieckich chrześcijan. Obok tego pozostaje kościół mniejszościowy, bardzo energicznie walczący z tym nazistowskim kościołem, tak zwany kościół wyznający. Niemöller, Bonhoeffer, znane postacie, walczą z tym kościołem bardzo zdecydowanie. Hitlerowcy doprowadzają do tego, że Niemöller spędza wojnę w obozie koncentracyjnym, Bonhoeffer rozstrzelany. Przy tym podziale włącza się również w kościół ewangelicko-augsburski polski i w prasie ewangelickiej pojawiają się artykuły bardzo ostro krytykujące tę formację nazistowską, zarzucając jej, że to jest kościół, który staje się kościołem pogańskim, odrzucającym Stary Testament bożydowski, ale już nie chodzi nawet o to. Generalnie Kościół staje się pogańskim. Postać Chrystusa jest kreowana na herosa germańskiego. Jednym słowem, absolutnie nie do przyjęcia. Jednak procesy zaczynają być niebezpieczne również w samym Kościele ewangelickim, augsburskim w Polsce, bo część niewielka, ale jednak wyraźnie pojawiająca się duchownych zaczyna przyłączać się do idei, tych niemieckich idei Kościoła wyznającego i tu również. Ale też na Wydziale Teologii Ewangelickiej na Uniwersytecie Warszawskim wśród studentów teologii ewangelickiej pojawiła się grupa umiarkowanych zwolenników nazizmu, takich określmy. Biskup Bursche dowiedział się o tym i ogłosił oficjalnie, że on nie będzie ordynował żadnego młodego księdza, który by głosił poglądy, jak on powiedział, poglądy Hitlera. W Lublinie zostaje aresztowany po miesiącu, przewieziony do Radomia, potem do Berlina, do Sachsenhausen i trafia do tego samego więzienia wewnątrz Sachsenhausen, w którym był aresztowany i trzymany Niemöller. Było to to samo wewnętrzne więzienie Gestapo, w którym był przetrzymywany generał Grot-Rowecki. 20 Lutego 1942 roku wiadomość z Gestapo, biskup zmarł, a gdzie jest pochowany, do teraz nie wiadomo. Ma symboliczny grób na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Że zakończę akcentem, który zwykle się pojawia, to jest incydent związany z Edmundem Burschem. Otóż na listach proskrypcyjnych, wtedy kiedy SS i SD miał takie listy proskrypcyjne, tam były nazwiska osób, które muszą być jak najszybciej znalezione, złapane, zaaresztowane. Znajdowali się bracia Burszowie. Biskup Bursche został zaaresztowany w Lublinie i wywieziony do Sachsenhausen, a pozostali bracia, ci, którzy byli w Warszawie poza Henrykiem jednym, zostali zaaresztowani i trafili na Pawiak. I na Pawiaku odbyła się wizytacja Himmlera. Himmler chciał zobaczyć, kogo trzymają tutaj w Polsce, w tym głównym więzieniu, więc wszyscy więźniowie, łącznie z najbardziej chorymi, zostali ustawieni w szeregu i Himmler szedł wzdłuż tego szeregu, co pewien czasu pytając, kto jest kto. Podeszli do Burschego, Edmunda Burschego. Himmler usłyszał, kim on jest i powiedział: jesteś zdrajcą swojego narodu. Na to Edmund Bursche powiedział: nigdy nie byłem i nie będę zdrajcą swojego narodu. Na to Himmler po powrocie do kancelarii więzienia zażądał papierów tego człowieka. Okazało się, że jest tam jeszcze trzech braci Bursche i Himmler własnoręcznie napisał: tę rodzinę należy wyniszczyć. Także można powiedzieć, że taki akcent mocno patriotyczny.